Witam wszystkich. Słuchajcie, mam dla Was super nowinę, super wiadomość. Yy, przekroczyliśmy tysiąc subskrypcji na naszym kanale. Nie wiem, czy będzie widać. W tej chwili mamy już około tysiąc pięćdziesiąt. Słuchajcie, dla mnie magiczna, magiczna cyfra. Nasz pierwszy tysiąc na naszym kanale. Poszło bardzo szybko i sprawnie. Wszystko dzięki Wam, dzięki Waszym komentarzom, dlatego, że mnie oglądacie, subskrybujecie, okazujecie super wsparcie i pomoc. Dziękuję Wam bardzo za to i postanowiłem, że z tego powodu, z tej właśnie okazji trzeba tak już uczcić, no bo to jest pierwszy tysiąc i najważniejszy w sumie w historii każdego kanału. Jako że kanał o tematyce kulinarnej, uznałem, że najlepszym prezentem, pierwszym takim prezentem, nagrodą, którą y, mój kanał i ja ufundujemy dla zwycięzcy, będzie super nóż, trybownik firmy Polkars razem ze stalką w komplecie. Myślę, że warto yy, się troszkę pobawić, żeby taką nagrodę zdobyć. No, zabawa będzie sympatyczna, bo yy, będzie trzeba obejrzeć kilka następnych odcinków. W każdym z odcinków yy, gdzieś na otoczeniu postawię literę lub cyfrę, nie wiadomo, jedną na odcinek i będzie trzeba złożyć te litery, cyfry do kupy i to będzie odpowiedź yy, wygrywająca na w tym konkursie. I wygra osoba, która pierwsza złoży do kupy te wszystkie cztery litery lub cyfry i prześle na podany adres e-mail. Yy, w opisie będzie cała, yy, będą całe zasady konkursu i wszystko będzie dokładnie napisane. Kto może wziąć udział, jak, wszystko. Chciałem to zrobić naprawdę. Yy, troszeczkę się z tym spóźniłem, powinienem to zrobić wcześniej, ale chciałem, żeby ten konkurs naprawdę był legalny, bo chcę, żeby to wszystko było pozapinane na ostatni guzik. Także, kochani, bardzo Wam, bardzo, bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście, oglądacie, wspieracie mnie, komentujecie, udostępniacie. Jesteście po prostu kochani i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, bo jest sympatyczna zabawa i można wygrać naprawdę kawał dobrego noża do dalszej zabawy, do dalszych hobbystycznych działań. Także, kochani, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Zapraszam na dalsze materiały, a na koniec podaję Wam literkę i jest to literka C. Także w trzech następnych materiałach ukazujących się po kolei gdzieś na planie będzie ukryta literka lub cyfra i Wy musicie to wszystko poskładać. Także ja szykuję się do pracy, a Was, kochani, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Dziękuję.